Witam. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak ostrzymy łańcuch pilni- takim oto pilnikiem. To jest pilnik do łańcucha trzy ósme, niski profil. Ostrzymy sobie najpierw jeden ząb pod takim oto kątem. Tak sobie ostrzymy każdy ząb. I później z drugiej strony mamy też podobną procedurę, tylko przekręcamy sobie pilarkę na drugą stronę i ostrzymy sobie drugą stronę. Tak sobie ostrzymy każdy prawy ząb. Teraz ostrzymy sobie lewy ząb z lewej strony.
To są filmiki oczywiście dla początkujących, kto nie miał styczności z pilarkami nigdy, to są właśnie dla tych filmiki. Ostrzymy sobie każdy ząb tak samo, pod takim samym kątem. Także jak widzicie, tak ostrzymy łańcuch i ka- każdy ząb ostrzymy tak samo. Czy to z prawej, czy to z lewej strony, tak samo ostrzymy każdy ząb. W następnym filmiku pokażę Wam, jak ostrzymy tarcze do kos spalinowych, do trajzegi, do ogólnie do, do, do tych, do pilarek tarczowych. Także w tym filmiku to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Cześć.